Nie ma tabu.
Kochani,
Mam chusteczki, nic na to zapomniałem.
czym była śmierć? Aby zacząć takie naprawdę głębokie przeobrażenie, należy głęboko zdać sobie sprawę, że naprawdę żyliśmy w świecie śmierci, że śmierć była zaprzeczeniem życia. Przypatrzcie się tak zwanym świątyniom duchowości tak zwanej. Oni naprawdę celebrowali śmierć i rodzaje przekleństw, że jak to mówiono na pogrzebach, wieczne odpoczywanie racz mu dać Panie.
Tak.
Nie to, że my dajemy sobie przejście, tylko że oddajemy się energii Pana, energii ponad nami i abyśmy po wsze czasy temu stanu oddali się. A to był tylko odmienny świat świadomości, które jako istoty boskie, jako dzieci matki daliśmy sobie. Naprawdę przyjęliśmy złudzenia śmierci i przyjmując teraz, co mówiliśmy, że śmierć jest częścią życia, że wszystko obumiera. Nie, kochani. Projekcja, jaka została nam podsunięta, którą my w wielkim zapomnieniu, którym nam dawano wielkie wycinanie populacji, takie jakie i w tej chwili było dla nas szykowane, żeby w zasadzie usunąć najlepiej całą cywilizację i stworzyć nowe ciała, nowe hybrydy, którymi zaludnić ziemię, abyśmy my nie wykaraskali się z tego doświadczenia. Naprawdę inne światy nami żyły. Czym są pasożyty? Pasożyt pojawia się tam, gdzie nie ma miłości. Ja jako ogrodnik podam tu przykład roślin. I często ludziom mówiłem tak, zobaczcie, co mówią starsi ludzie. Kiedyś tych szkodników nie było takich. My ingerując, czyli w chory sposób, zaczęliśmy stosować środki chemiczne. W ten sposób zburzyliśmy naturalną biocenozę, naturalną równowagę i w chore środowisko zaczęły jawić się szkodniki. I teraz znowuż jest popyt, bo trzeba te szkodniki zwalczać. Kiedy wystarczyło tylko, że mamy efektywnymi mikroorganizmami, przywracasz glebie równowagę, okazuje się, że nie ma szkodników, że nie potrzeba z nimi walczyć, ich wyganiać, a to ty swoją świadomością po prostu regulujesz, <laughs> dziękujesz tym energiom, które się pojawiły, bo bardziej one są pomocą, obnażeniem prawdy o szkodnictwie, które naprawdę my w sobie czynimy. I takie rodzaje szkodników, pasożytów pojawiły się w naszym świecie, czyli rodzaje samoistnych bytów, które mieniły się tą wszechpotężną magią Ale magia działa wtedy, kiedy ty w nią wierzysz, kiedy wierzysz w to, że ktoś cię przeklina i mówi, że nigdy nie zaznasz szczęścia i to tak się tym przestraszysz, to do siebie weźmiesz. Dokładnie tak się dzieje i często przez wiele wcieleń podążaliśmy w takich <laughs> samoprzekleństwach, czy rodzaje właśnie tych wszystkich kodów, że mała dziewczynka ma przenikać siebie obwinieniami, ma tworzyć swoje grzechy po to, żeby już na starcie miała właśnie obwinienia, a jak ma obwinienia, to w programie uruchamia automatycznie się aplikacja, instaluje się aplikacja kary, pokuty, no i na koniec nieuchronny sąd ostateczny, któremu masz się poddać i który ma ciebie osądzić i który ciebie jako boską istotę ma predysponować, że no, ten świat zaliczam ci jako twój Bóg, jako twój Pan, że spełniłeś się i możesz iść dalej. A guzik prawda. Ten świat naprawdę nigdy nie dałby ci tego przejścia. Zawsze pokazałby ci, że to jesteś winny, że jeszcze masz przerobić takie tematy, że jeszcze masz takie, że ten świat by powiedział ci, ale jestem twoim lustrem, magia jest naszym lustrem i w nieskończoność by nam taki kalejdoskop, to się nazywa jaki pryzmat, że jak lustra zestawi się w sobą, to one się w nieskończoność odbijają. I w którymś momencie ja mówię, ale kurczę Grzesiu, ale czemu się dajesz zwariować? Ciągle ci coś odbija i przybywają ci inne istoty i pokazują, nie, nie, Grzesiu, to nie ja jestem problemem, ten problem jest w ciebie, zobacz, ci się pojawiłem. A ja mówię, ale ja ci dziękuję, ja jestem sobie doskonały. I to znika. Pamiętam, jak 10 lat temu ktoś coś niemiłego na mój temat powiedział. Ja to jakoś tak na kilka sekund wciągnąłem w siebie i rano wstaję kompletnie zawalone zatoki. Nie za fajnie się czuję. I tak zapomniałem już o tym, ale usiadłem sobie w fotel, siedzę. O co chodzi? Zatoki to jest ocena, to jest ocena siebie. Ja wczoraj łyknąłem ocenę siebie, że na moment się utożsamiłem z tym, pewno coś ze mną nie tak, skoro ta osoba taką mnie pisze. Aha, ale przecież ja jestem doskonały, ta osoba naprawdę to pisze o sobie, bo to ona ma te kompleksy. Aha. I słuchajcie, wstałem z tego fotela po tej takiej, nazwę to medytacja.
Tak.
A nie ma śladu tych zatok. Jeja, mówię. O kurczę blade, ale jestem uzdrowicielem. No, uczyłem się tych technik uzdrawiania, jako dość szybko pojąłem, że to mnie nie wchłonęło, że naprawdę to chodzi o uzdrowienie siebie, że żeby nie wdawać się w takie pułapki zbawiania innych, bo chodzi o zbawienie siebie, że to ja jestem, że zmieniając siebie, zmienia się niezwykle rzeczywistość. Wiele tych luster odchodzi dosłownie z hukiem, które chciałyby pokazywać nam w nieskończoność, ale kiedy ja kocham siebie i nie mam żadnych złudzeń, że umiem stanowić o sobie, kochając siebie, w pełni stanowię o swoim świecie. Te lustra po prostu rozbryzgują się, bo to znika iluzja, bo jednak już jesteśmy święcie, to <laughs> czujemy, że tak powiem, nie użyłem tu słowa przekonani, niefajne to słowo, że to ja tworzę całą tę rzeczywistość, całą tę horrendalną projekcję i tak jak z tym ryżem, ale ten świat jest piękny, a skoro to jest wewnątrz, to na zewnątrz. Ja już nie łapię się, że te banki, prokuratura, wojsko, policja, szkoły, finanse, że to jest prawda. Okej, jako Bóg strachu, jako Bóg psychopata stworzyłem taki chory świat i tym nakazałem sobie i sam wszedłem w doświadczenia, że mam za to wszystko płacić, ale to była moja chora twórczość, że to była moja dewiacja. A teraz staję się stwórcą świadomym, bo jestem życiem wiecznym. Życie w nas jest miłością. Przekreśliliśmy miłość i życie. Podano nam znak krzyża, znak śmierci i ten znak stał się synonimem cierpienia. Tak nam to podawano jako takiego rodzaj zgubnego kodu, no, abyśmy wpadali właśnie w śmierć, abyśmy wyrzekali się życia, abyśmy przekreślali krzyżykami na czole, na sercu, na ustach wyrażania, abyśmy ciągle się zamykali, aby w nas jako uprawę, aby naszą boską świadomość utrzymać jako rodzaj uprawy, abyśmy pozostawali na niskowibracyjnym poziomie. Stąd religie, wszystkie oparte na cierpieniu, nie, bynajmniej nie znam takim, powiedział wszystkie, i po to, abyśmy byli w niskich wibracjach, aby warunkowo w tych religiach wzywać demony, którym no, potrzebne są jakieś insygnia, Kości, relikwie do wywoływania demona, słuchajcie, do wywoływania ducha demona potrzebne są różne jeszcze warunki, czyli kości, potrzebne są rytuały, że niby to w symbolice, ale <laughs> ciągle to powtarzam, że nie słyszałem tego chodząc wiele lat do kościoła, że pijcie oto krew, a teraz jedzmy ciało. No kurczę, no jak ciało?
No tak.
Jak ty czynisz to komuś, to jest potem czynione tobie. To nie dziw się, że też będziesz tak drenowany i w innym wymiarze będziesz dokładnie tak spożywany, bo te światy no tak namanipulowały, że to oto boskie dzieci same sobie to czynią. Słuchajcie, bodajże w pierwszej swojej książce napisałem takie zdanie. Żaden świat świetlisty nie ingerował w nauki doświadczeń dzieci ziemi. To czym do cholery jasnej były te wszystkie przekazy, które powielaliśmy na forach, te święte księgi? To wszystko było rodzajem zwodzenia, było rodzajem doświadczenia, w którym podawano nam takie prawdy, abyśmy my sami zobaczyli demony tak niematerialne, jak i materialne, bo te światy tworzyły sobie rodzaj ciał i przychodziły i jawiły się, jak nie chcieliśmy łączyć się z demonami w sposób duchowy, to przychodziły i zobaczcie, my jesteśmy materialni, przecież to nie jesteśmy demony, mamy wysoką inteligencję, bo demony tym są. To nam tylko dano taki pikuś umysł, niezwykle okrojony, abyśmy nim się posługiwali, abyśmy nie łapali wyżej, że to my jesteśmy potęgą, dlatego podawano nam serce, że ono jest zwodnicze, ponadto na to serce naciągnięto jest, preparowano tyle folii, tyle postrzegania, abyśmy w pełni nie docierali, że nasza inteligencja jest <clears throat> nieskończonością, a te światy żyją, te światy nam się propagują, czyli naszym dzieciom podajemy bajeczki o kosmitach, o demonach, żeśmy my przyjęli to jako normalne, że <clears throat> już w świadomości naszych dzieci, abyśmy krok po kroku zaszczepili właśnie inny świat, świat śmierci, żeby te dzieci już kiedy dorosną i kiedy zaczną się pojawiać te kontakty, te ujawnienia, żeby te dzieci kiedy dorosną już przyjęli, nie no to już w bajkach było i to normalne, tu kosmici przychodzą i mówią, że jesteśmy waszymi wyswobodzicielami, tak, rodzajem takiego Związku Radzieckiego, który tych wszystkich, co trochę myślą inaczej albo mają pochodzenie jakieś, no to tam pójdą do gułagu i Arbeit macht frei.
Ciężka praca da im wolność, że można ich zresocjalizować, a naprawdę utylizować i będą dokonywały już świadomych czystek, bo tak mieliśmy czystki, no inne, tu przykładem Sodoma Gomora. W tych mitach jest wiele podpowiedzi, jak to Bóg, jak się rozsierdził, jak pierdyknął bombą atomową i niszczył całe cywilizacje. Ale kochani, ziemia jest moja. To jest moja matka, to jest moja macierz. Ja nią jestem, dlatego już nie daję władzy dla demona, którego przyjąłem ponad siebie i w doświadczeniu uklękłem i modliłem się do bestii, a dałem sobie takie zaślepienie, że nie widziałem tej ohydy, tego wszystkiego, co ten Bóg tworzy. I chodzili biedni ludzie, biedni w tym sensie, że tak naiwni rozdawali broszury i mówili, że to ten Bóg, on teraz tylko został tam trochę odsunięty i szatan na ziemi rządzi, bo on mu nie chciał jej odbierać tej władzy i to ten szatan tworzy Oświęcim. <laughs> A kiedy ja tym osobom, które mieniły się, że są świadkami tego Boga, bitwy Jahwe, Jehowy są, zacząłem sypać cytatami Biblii, to powiedziały, że szatan też znał Biblię. Już szerokim łukiem mnie omijali, bo fajnie im powiedzieć, ale czy możesz się sercem posługiwać? Czy możesz normalnie porozmawiać, czy z tą książką? Nie, bo to jest świat śmierci. Mamy sobie zdać sprawę, że to jest świat absurdów, że śmierć nie jest częścią życia. Dlatego nie porządkujesz swojej świadomości, kiedy nie docierasz do głębokich pokładów tych zapisów, że to tak jak w tym ryżu. Ta zgnilizna na tylu poziomach się kryje, że ona dosłownie aktywuje się, jest aktywowana na wielu poziomach. Mi taka mała dziewczynka zaczyna opowiadać. Mówi, wiesz, ci kosmici to tak laserami tak nas tu sterują, łączą się z nami. No mówi, zobacz, zobacz, zobacz wujku, mówi, powiesili tam piłeczkę ping-pongową i mówią, że to jest księżyc. A sami ze statków laserami, a czasem kogoś przebudzą niechcący i dziecko mi opowiada takie rzeczy. Dokładnie tak jest lub podobnie, każdy na swój sposób może to postrzegać.
Ja jednak nieskłonny jestem zagłębiać się w teorie spiskowe, bo całe uporządkowanie jest wewnątrz nas. Strach jest obszarem, w którym niknie miłość. Strach jest ciemnością. Kiedy ją rozświetlasz, rozprzestrzeniasz ciemność, rozprzestrzeniasz strach, rozprzestrzeniasz ciemność, powodujesz, że nasze światło blednie, znika. I to jest efekt, że mógł zaistnieć taki chory świat. <clears throat> Ale ten świat nie jest jednością z nami. Prawdziwa jedność wyraża się poprzez miłość. Kiedy taką jednością rozświetlamy siebie, rozświetlamy nasz świat, budzimy się dosłownie jak z upiornego snu, w którym <clears throat> doświadczaliśmy materialnego, na swój sposób urokliwego <clears throat> świata, ale kiedy głęboko widzisz, czym naprawdę był ten świat, jak bardzo upiorny, no to <clears throat> dziękujesz tym doświadczeniom i już do nich nie potrzebujesz powracać. Dziękuję.
Dziękuję.